Ojciec Michał i Zbigniew zginęli dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jak już wspomniałem, a na ołtarze zostali wyniesieni piątego grudnia w dwa tysiące piętnastym. Ojciec Zbigniew miał taki przydomek doktorek, dlatego że na misjach bardzo mocno opiekował się ludźmi chorymi, cierpiącymi, więc też po śmierci jest takim opiekunem ludzi starszych, chorych, cierpiących, jak również coraz bardziej staje się patronem ludzi zniewolonych, opętanych. Mamy potwierdzone przypadki, gdzie księża, egzorcyści doświadczają szczególnej obecności właśnie ojca Zbigniewa. Ojciec Michał natomiast jest takim patronem dzieci i młodzieży, dlatego że miał taki charyzmat przygarniania ich do siebie, więc staje się takim patronem dzieci i młodzieży. Mamy potwierdzone trzy przypadki, gdzie mamusie nie mogły mieć dzieci. Właśnie przez wstawiennictwo ojca Michała dziś cieszą się potomstwem. Ale krótko po beatyfikacji, dosłownie parę dni, z Belgii, nie tylko z Belgii, i z Francji zaczęły przychodzić do nas listy z prośbą o relikwie, z prośbą o modlitwę, o jakieś obrazki. Okazało się, że ludzie w bardzo prosty sposób odczytali niesamowity znak Boży, że skoro bracia zginęli z rąk terrorystów, że są tymi, którzy mogą wesprzeć tych, którzy są zagrożeni terroryzmem. I tak powoli zaczął się ten kult rozszerzać. W Belgii potworzyły się pierwsze grupy różańcowe, gdzie pod patronatem Zbyszka i Michała zaczęli się modlić o pokój, o ustanie terroryzmu. Przyglądaliśmy się temu i jako Franciszkanie odczytaliśmy to jako znak Boży i piątego maja w Kalwarii Pacławskiej uroczyście rozpoczęliśmy krucjatę różańcową pod patronatem Zbyszka i Michała w obronie przed terroryzmem, bo oni zginęli od terrorystów, więc stają się takimi właśnie patronami. Ta krucjata się staje już teraz międzynarodową, coraz więcej ludzi się modli. Ważne w krucjacie jest to, że krucjata, uwaga, nie mnoży różańce, ale mnoży intencje. Jeśli się odmawiasz różaniec, to wystarczy wziąć intencję w obronie przed terroryzmem i już jesteś w tej krucjacie. O krucjacie jest w każdej kopercie informacja, więc można też zgłosić się przez internet. Jeśli by ktoś z Was dzisiaj chciał się zapisać do tej krucjaty, może też otrzymać po mszy świętej taki dyplomik, który jest dokumentem wstępującym do krucjaty. Niektórzy mówią, że w ten sposób staje się dyplomowanym antyterrorystą. Tak trochę śmieszne, ale coś chyba z tego jest. I wtedy tworzymy tu taką wielką armię, która właśnie z potęgą modlitwy różańcowej wierzymy w to, że zniszczy ten terroryzm, strach i lęk. Bo terroryzm to nie tylko to, co wy widzicie, to również To, co każdy z nas przeżywa, może w domu, może cię mąż prześladuje, może żona, może pracodawca, a może ty jesteś tym, który żyje jak terrorysta. Więc ojciec Zbigniew i ojciec Michał niesie pokój, niesie siłę w tych sprawach.
Przewielebny księże proboszczu wraz ze swoimi współpracownikami, kochani siostry i bracia w Chrystusie. A żeby żyć według ducha, trzeba mieć wiarę. Bo co to znaczy żyć według ducha? Słyszeliśmy w drugim czytaniu skierowane słowa do współczesnych z tą wiarą, że wy nie żyjecie według ciała, ale według ducha. Żyć według ducha to znaczy wierzyć, że ten etap życia ziemskiego jest tylko wstępem naszego życia ostatecznego w Bogu. Życie duchem to znaczy, że ja na serio traktuję siebie jako człowieka, istotę psychofizyczną, fizyczno-duchową, która rozwija się właśnie jako człowiek, a więc w tym wymiarze ziemskim i na tym etapie tak, jak się powinien rozwijać, ale nie zapomina o tym, że to nie jest ostateczny wymiar życia, to jest tylko wstępny czas. A więc zostaliśmy stworzeni przez Boga w przestrzeni i w czasie po to, żeby ostatecznie wejść w Jego święte życie w Trójcy Świętej. Taki cel jest nasz, bracia i siostry. Ale my jako ludzie, my jako ludzie niestety nie wykorzystujemy do końca swojej rozumności i wolności. Ponieważ wydaje się nam ciągle, że ten element ludzki, ten materialny naszego życia jest naprawdę najważniejszy. Czego dowodem klasycznym jest to, że większość czasu, absolutną większość czasu przeznaczamy na to, żeby to życie ziemskie podtrzymać. Śmiem nawet powiedzieć, że czasami prawie, że cały czas dajemy na to, żeby być, ale bardziej w tym byciu mieć niż być. A więc ciągle mieć, ciągle się wzbogacać, ciągle się kształcić, ciągle robić wiele rzeczy po to, żeby jeszcze więcej mieć i mieć. I do czego ostatecznie dochodzimy? Bardzo często dochodzimy do bezsensowności. Właśnie wiara, bracia i siostry, wiara w Jezusa Chrystusa, wiara, w ogóle wiara pozwala nam na to, że możemy zrozumieć, po co naprawdę istniejemy. Ale ponieważ jest to problem trudny, więc najlepiej jest go zostawić w spokoju. Dajcie sobie spokój tam z tą wiarą. Mamy dzisiaj dobrobyt, Mamy dzisiaj wolność, jak tam wiara? Po co mi to potrzebne jest? Pan Bóg mi potrzebny jest dzisiaj, jak ja mam chleb, mam zarobek, mam samochody porządne, mam pieniądze, banki. Po co mi Pan Bóg jest potrzebny? Jaka tam wiara? A jeszcze za tym stoi wiele ugrupowań w świecie, które ci mówią, nie ma żadnego Boga, nie ma żadnych przykazań Bożych. My, ja, my jesteśmy Bogiem dzisiaj. Wy macie mnie słuchać, nas macie słuchać. No i idziemy w jakimś kierunku jak ślepi, ślepy prowadzący ślepego. I dokąd to zmierza wszystko? Być może właśnie na tej drodze, bracia i siostry, załamania się wiary, bo to jest, to jest poważny problem w dzisiejszym świecie i w naszym polskim świecie, i w Kościele polskim, i wśród naszych rodzin, a może w samym mnie jest ten problem. Czy te pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent ludzi dzisiaj, którzy nie przychodzą do Kościoła, im nie jest potrzebny Pan Bóg? Potrzebny im jest. Ale zatracili wiarę. A jak się zatraci wiarę, no to wszystko nie ma sensu. A nie ma sensu ani Kościół, ani nie ma sensu wierność małżeńska, ani nie ma sensu uczciwość. Nic nie ma sensu. W imię czego to mam robić? I dlatego właśnie żyje się nam niby lepiej, ale jest coraz gorzej, bo coraz więcej ludzi wpada w przestrzeń niewiary. Utracili łaskę wiary, bracia i siostry. I ja tu nie chcę nikogo oceniać, ani my nie pogardzamy tymi, tylko my się mamy za nich modlić, my mamy im pomagać. My, którzy mamy wiarę, jeżeli ją mamy, to mamy pomagać tym, którzy ją utracili, bo to są biedni ludzie. Oni potrzebują leczenia, tak jak odwozimy do szpitala chorego człowieka, tak trzeba człowieka niewierzącego, a może inaczej, zagubionego w wierze. Trzeba go ratować, trzeba mu pomóc. Nie pogardzać nim, nie pokazywać go palcem, tylko trzeba mu pomóc. I to między innymi, to między innymi jest naszym obowiązkiem, bracia i siostry. Nie obgadywać, nie rzucać oszczerstw, tylko pomóc człowiekowi, bo utracił wiarę, a więc wszystko utracił. Kto stracił wiarę, stracił wszystko. Bracia nasi misjonarze, o których dzisiaj chcemy coś powiedzieć, ludzie młodzi, którzy wyjechali na misję, oni nie wyjechali na wędrówkę po Andach peruwiańskich. Oni pojechali do tej części Kościoła w Ameryce Południowej, gdzie brakuje kapłanów. Byliśmy o to proszeni. Pojechali tam, aby zaświadczyć o Chrystusie.
I to zaświadczenie o Chrystusie kosztowało ich życie. Oddali życie właśnie za Ewangelię. Bo jak zostali wyciągnięci przez terrorystów świetlistego szlaku i zostali ostatecznie zamordowani w bestialski sposób, to najpierw, najpierw towarzyszyła im wiara. Wybrali wyjazd na misję. Byli świadomi niebezpieczeństwa. Mogli uciekać, mogli zostawić, mogli prosić o przeniesienie, wszystko mogli. Zostali tam, bo wierzyli w swoje posłannictwo, bo wysłani byli tam z mandatu Kościoła Świętego. Nie pojechali sobie prywatnie na wycieczkę, tylko pojechali z misją głoszenia Ewangelii. Ale bracia i siostry, bez wiary nie ma takich możliwości. Nie ma. Nie ma heroizmu bez wiary. Nie ma dobrego życia. Nie ma życia w miłości bez wiary, bo to jest jedna wielka całość. Kochani bracia i siostra, bracia i siostry, <clears throat> ja wiem, że to jest problem bardzo poważny. Tego się nie da załatwić jednym kazaniem, jedną rozmową. Utrata wiary jest bardzo dużym problemem. Miałem wiele różnych możliwości rozmów z ludźmi, którzy dwudziestolatek mówi: proszę ojca, ja jestem niewierzący. No, dobry człowieku, no a spróbujmy zastanowić się troszeczkę nad tym, co ty rozumiesz przez to, że jesteś niewierzący. A czy może znasz jakichś klasyków, jakichś filozofów w przeszłości, może Arystotelesa, może Bonaventurę, Tomasza, może świętego Franciszka? Nie, nie, mnie to nie interesuje. A może znasz jakichś polityków, de Gaulle'a, czy powiedzmy Gandhiego, czy... Nie, nie, to mnie też nie interesuje. A panie, a czy znasz pan budowę samochodu, silnika samochodu? Na jakiej zasadzie działa silnik? Też mnie to nie interesuje. To w takim razie mamy do czynienia z ignorancją totalną, z niewiedzą, z brakiem zainteresowania się czymkolwiek, bo gdybyś ty, dobry człowieku, popatrzył na metr kwadratowy trawnika przez mikroskop, to byś, to byś zobaczył, jakie tam misterium życia istnieje. A gdybyś popatrzył na słońce, gwiazdy, niebo, to coś to ci mówi przecież. No ale ten człowiek zapchany materialnie, on nie ma kiedy, on nie ma przestrzeni w ogóle duchowej do myślenia o rzeczach oczywistych, które go prowadzą do Boga. I bracia i siostry, to jest ten problem, że my czasami mówimy, że my jesteśmy niewierzącymi, a my jesteśmy po prostu niemyślącymi w ogóle. My nie myślimy, my nie wykorzystujemy swojego daru rozumowania.
I to jest dzisiaj problem główny. I się takie rzuca, takie hasełka, niewierzący jestem. No. Jak ty jesteś niemyślącym, to jest zupełnie inny problem. Bo gdybyś trochę myślał, bo filozofia, nauka, a więc filo i sofia, umiłowanie prawdy, gdybyś chciał trochę umiłować tą prawdę, która żyje w tobie i poza tobą, to byś przecież trochę myślał. Przecież, bracia i siostry, dał nam Pan Bóg dwa rodzaje prawa. Prawa fizyki, ogólnie mówiąc, prawa tego świata i prawo moralne. I zobaczmy, jak konsekwentne jest prawo fizyki. Jeżeli dzisiaj by ktoś powiedział nam tak, powiedzmy jutro Sejm Polski czy Europejski ustanowi tak zwany tydzień bez grawitacji ziemskiej. Zadecydują w Unii Europejskiej, że przez następny tydzień nie ma grawitacji ziemskiej. A co to znaczy? To znaczy, że jak sobie wyjdę na wieżę, to sobie mogę fruwać elegancko po całym Łańcucie, do Rzeszowa dolecę i tak dalej. Nic podobnego. Grawitacja dalej będzie. Bo to nie jest zależne od woli człowieka, od jego ustanowienia. Jest odwieczne prawo Boże. I takich praw odwiecznych Bożych, których, z których korzystamy dzisiaj, jest mnóstwo. I dzięki połączeniu ich w pewne systemy my dzisiaj korzystamy, mamy światło elektryczne, mamy samochody, mamy samoloty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna część prawa, a druga część prawa to jest prawo moralne, wpisane w serce człowieka. Właśnie dziesięć Bożych przykazań to jest prawo moralne, które Pan Bóg zostawił w każdym sercu człowieka. I bracia i siostry, i teraz jeżeli my nie możemy zmienić prawa fizycznego, tylko się musimy dostosować, to nie możemy też zmienić prawa moralnego. Musimy się do niego dostosować. I tu się zaczyna problem, że prawa fizycznego się nie da oszukać, ale prawo moralne się da oszukać. Dlatego, że tutaj wchodzimy w przestrzeń wolności człowieka. Pan Bóg ci dał wolność i nie zabierze ci tej wolności. I nie zakaże ci robić ani dobrze, ani źle. I w tym miejscu jest czas i przestrzeń na to, by odpowiedzieć sobie na pytania, jakie ludzie stawiają, dlaczego istniał Hitler, Stalin, dlaczego tyle grzechu na świecie, dlaczego tego zła na świecie. Ano dlatego, że jesteś wolnym człowiekiem i możesz robić to, co chcesz. I mogli robić nasi przodkowie, co chcieli, a my dzisiaj z tego powodu cierpimy albo mamy sukcesy. I może po nas będą z naszego powodu cierpieć lub się cieszyć. Wszystko zależy od naszej woli.
I tu jest ta tajemnica. Bóg Stwórca, wszystko wiedzący, Bóg miłujący, Bóg miłosierny i człowiek wolny, bracia i siostry. Nie szukaj więc, nie szukaj więc przyczyn w Bogu nieszczęścia twojego, tylko w sobie samym. Może w sąsiedzie, może w ojcu, może w matce, może w dziadku, może w całym systemie wielu ludzi, którzy zepsuło prawo Boże. I tu jest rozwiązanie tych trudnych pytań, na które często ludzie stawiają, jakby Pan Bóg był, to by tak nie było. No i koniec, kropka. Koniec rozumowania. Pan Bóg jest i jest tak, jak jest. Bo ty, bracie i siostro, wybrałeś, ty zdecydowałeś, tyś postanowił i Pan Bóg ci tego nie zmieni, bo ci dał wolność. I na tym polega ta subtelność właśnie powołania człowieka. Na tym polega subtelność jego wolności, jego decyzji i tak dalej, i tak dalej. Kochani siostry i bracia, a więc wiara jest podstawą naszego życia. I nasi misjonarze nam chcą powiedzieć to dzisiaj, między innymi, bracie i siostro, jeżeli masz wiarę, będziesz wszystko zrobisz. Jeżeli nie masz wiary, nic nie zrobisz. Bez Boga nic nie zrobimy. Bez Boga nic nie zrobimy. Często <clears throat> po kolędzie chodzący kapłani spotykają się z taką sytuacją, że pytają, szczególnie tam, gdzie są nieuregulowane związki małżeńskie, o przyczynę. I bywa tak, że słyszą, nie mamy żadnych przeszkód. No to dlaczego nie zawraliście związku małżeńskiego? A no nie wiemy, no nie wiemy dlaczego. Bracia i siostry mają przeszkodę, ogromną przeszkodę mają. Brak wiary, to jest przeszkoda. Bo oni nie wierzą w to, że sakrament małżeństwa, że związek mężczyzny i kobiety w sakramencie małżeństwa jest znakiem widzialnym łaski Bożej niewidzialnej. Jest takim samym sakramentem jak Eucharystia, jak sakrament pokuty. Ale skoro oni nie wierzą w to, to to nie ma sensu zajmowanie się tym. I tu jest, bracie, przeszkoda. To jest przeszkoda nie do pokonania. Bo po co ten związek im potrzebny jest? Żyjemy sobie, nam jest dobrze tak. Tak, bracie, ale ty, twoje małżeństwo ma być znakiem. Znakiem, tak jak Eucharystia jest znakiem, pokuta, kapłaństwo i małżeństwo. Idźmy dalej. My świetnie potrafimy wyakcentować, zauważyć, ocenić, potępić bardzo często kapłana, który odszedł, no bo jak mógł odejść z kapłaństwa? Zbezcześcił sakrament. I słusznie, macie słuszną rację.
Ale dlaczego nie przyjmiesz tej samej miary do swojego sakramentu, który zbezcześciłeś, albo go nie chcesz przyjąć? O, właśnie, tu jest, bracie, to jest ta subtelność pewna. To jest taki sam sakrament. Małżeństwo jest takim samym sakramentem jak każdy inny. I tutaj nie ma zrozumienia, tu jest lekceważenie, tu jest brak, brak wiary i tak dalej, i tak dalej. Dlatego mamy, <clears throat> mamy dzisiaj chyba dobrą okoliczność, byśmy, patrząc na naszych braci męczenników, którzy zawierzyli Bogu do końca, którzy wykonali swoje życiowe powołanie uczciwie do końca, którzy ostatecznie zostali pokazani przez Kościół jako przykład, jak trzeba żyć. I dlatego dzisiaj oni tu przyszli do nas w tajemnicy świętych obcowania, by nam przypomnieć także i tę prawdę, bracia i siostry. Przechodzili oni tutaj wiele razy przez łańcuch, przejeżdżali do Kalwarii Pacławskiej, do tego właśnie domu maryjnego. Dzisiaj przyszli do nas właśnie w takiej formie, by nas przestrzec, by nam pomóc, szczególnie teraz w tym czasie, kiedyś my się dosyć mocno zagubili, jako katolicy, jako Polacy też w dużej mierze, jako patrioci prawdziwi też my się pogubili i tak dalej. Jesteśmy pogubieni, bracia i siostry. I dlatego potrzebna nam jest dzisiaj modlitwa prosta i pokorna, jak apostołowie. Panie, przymnóż nam wiary. Amen.
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas.